Witam Cię na moim kanale i zapraszam do zgłębiania tajników historii. Podczas tej lekcji dowiesz się, kim był Tadeusz Kościuszko, czym było powstanie kościuszkowskie, jakie skutki miał upadek powstania kościuszkowskiego. W osiemnastym wieku Rzeczpospolita Obojga Narodów przechodziła poważny kryzys. Okres ten w dziejach Polski jest nazywany upadkiem Rzeczpospolitej. Kryzys państwa polskiego pogłębił się w wyniku kilku ważnych wydarzeń. Rzeczpospolita była osłabiona wewnętrznymi konfliktami oraz licznymi wojnami prowadzonymi w poprzednim stuleciu. Brakowało silnej władzy centralnej. W wyniku braku jedności szlachta była podzielona. Brakowało silnych instytucji państwowych, przez co niemożliwe było skuteczne zarządzanie państwem. Brakowało także reform, które mogłyby usprawnić rządy w państwie. Ponadto narastała walka między szlachtą a królem. Reformy to zmiany, których celem jest na przykład usprawnienie rządów w danym kraju. Te problemy doprowadziły do rozbicia i upadku państwa. Tymczasem państwa sąsiadujące z Polską umacniały swoją potęgę. Austria, Rosja i Prusy posiadały bardzo silną armię. Wykorzystały słabość Polski i zaczęły wpływać na sprawy wewnętrzne naszego kraju. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku Rosja, Austria i Prusy dokonały pierwszego rozbioru Polski. Król Stanisław August Poniatowski próbował ratować sytuację Polski, uchwalając w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Konstytucję trzeciego maja. Konstytucja miała usprawnić działanie naszego kraju. Niestety nie udało się wprowadzić w życie jej najważniejszych założeń. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku Rosja i Prusy dokonały drugiego rozbioru Polski. Skutkiem drugiego rozbioru Polski była utrata połowy ziem Rzeczpospolitej. Król Polski był zależny od rosyjskiego ambasadora, a Polacy byli prześladowani. W powietrzu było już czuć, że zbliża się trzeci rozbiór Polski. Polacy bardzo chcieli utrzymać niepodległość na ziemiach, które im pozostały. Postanowili więc walczyć o niepodległość. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku wybuchło powstanie kościuszkowskie, a jego głównym celem było odzyskanie niepodległości przez Polskę i walka z zaborcami. Powstanie to zbrojne wystąpienie ludności przeciwko władzy lub obcym wojskom. Po rozbiorach Polacy nie pogodzili się z utratą niepodległości.
W kraju istniała silna chęć walki o wolność. Generał Tadeusz Kościuszko, który był bohaterem wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych oraz walk z Rosjanami, stał się symbolem nadziei na odzyskanie suwerenności. Stanął on na czele powstania, które nazwano od jego nazwiska Powstaniem Kościuszkowskim. Ogłoszenie powstania kościuszkowskiego nastąpiło dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Kościuszko ogłosił powstanie w Krakowie i złożył uroczystą przysięgę, a dzień później wydał akt powstania wzywający do walki wszystkich obywateli. Powstanie miało na celu wyparcie wojsk rosyjskich i pruskich z Rzeczypospolitej. Powstanie kościuszkowskie znalazło szerokie poparcie wśród chłopów, którym obiecano przez Kościuszkę uwolnienie od pańszczyzny i nadanie im ziem. Z kolei szlachta, mimo początkowej obojętności, również dołączyła do walki. Tadeusz Kościuszko został naczelnym wodzem powstania. Armia Kościuszki liczyła kilka tysięcy żołnierzy. W armii znajdowali się kosynierzy, czyli chłopi uzbrojeni w kosy. Kosynierzy walczyli kosami, na czubku których znajdowało się ostrze odwrócone do góry. Byli ubrani w chłopskie jasne stroje spięte pasami. Powstanie toczyło się przez kilka miesięcy, a Tadeusz Kościuszko wykazał się wielką odwagą i zdolnościami dowódczymi. Żołnierze wyruszyli z Krakowa do pobliskich miast, aby połączyć siły z innymi oddziałami powstańców, które tworzyły się w różnych wsiach i miasteczkach. We wsi Racławice doszło do bitwy, w której bardzo zasłużyli się kosynierzy. Odważnie atakowali rosyjskich przeciwników, którzy byli znacznie lepiej wyszkoleni i uzbrojeni. Kosynierom udało się zdobyć armaty wroga i rozbić piechotę przeciwnika. Zwycięstwo pod Racławicami dało chwałę Tadeuszowi Kościuszce i polskim kosynierom. Bitwa pod Racławicami była jednym z najważniejszych zwycięstw powstańców. Wojska Kościuszki pokonały wojska rosyjskie, co stanowiło wielki sukces i podniosło morale powstańców. Dzięki temu zwycięstwu wielu ludzi z różnych części Polski dołączyło do powstania. W walce szczególnie mocno wykazał się chłop Wojciech Bartos. Zgasił on lont armaty pomimo ogromnego ostrzału przez wroga. Za swoje męstwo został uhonorowany stopniem oficera i nazwiskiem Głowacki. Bitwa pod Racławicami została uwieczniona na obrazie Wojciecha Kossaka Panorama Racławicka, którą możemy podziwiać we Wrocławiu. Obraz ma ponad sto metrów. Po sukcesie walki pod Racławicami powstańcy opanowali Warszawę, natomiast później do wojsk rosyjskich dołączyły wojska pruskie Niestety zjednoczone siły wroga okazały się nie do pokonania. Mimo początkowych sukcesów sytuacja powstańców pogarszała się. Z czasem zbrojnie potężniejsi zaborcy zaczęli odnosić przewagę. Powstańcy zaczęli ponosić porażki, na przykład w bitwie pod Maciejowicami w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, której skutkiem było pojmanie Tadeusza Kościuszki do rosyjskiej niewoli. Następnie Rosjanie zajęli Warszawę, a powstanie kościuszkowskie upadło. Zaborcy dokonali trzeciego rozbioru Polski i rozpoczął się trwający sto dwadzieścia trzy lata okres niewoli. Powstanie kościuszkowskie zakończyło się klęską, co skutkowało ogromną tragedią dla Polaków. Po klęsce powstania Polska straciła ostatecznie nadzieję na odzyskanie niepodległości, a zaborcy umocnili swoją władzę nad ziemiami polskimi. Po wzięciu Kościuszki do niewoli powstańcy nie mieli już silnego przywódcy. W wyniku tego powstanie straciło swoje podstawy, a walki szybko wygasły. Ostatnie próby oporu były stłumione przez wojska rosyjskie i pruskie. Tadeusz Kościuszko był więziony przez dwa lata w Petersburgu. Po uwolnieniu wyjechał na zachód i nigdy nie wrócił do Polski. Po stłumieniu powstania zaborcy zaczęli wdrażać surowe środki represji. Rosja i Prusy przeprowadziły liczne rewizje, a wielu Polaków zostało zmuszonych do emigracji. Nastąpiło także pogłębienie procesu germanizacji i rusyfikacji. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku zaborcy dokonali trzeciego rozbioru Polski. Król Stanisław August Poniatowski abdykował. Polska zniknęła z mapy Europy na sto dwadzieścia trzy lata. Rozpoczął się ponad stuletni okres niewoli Polaków. Chociaż powstanie kościuszkowskie zakończyło się klęską, miało ogromne znaczenie dla przyszłości Polski. Tadeusz Kościuszko stał się symbolem walki o wolność, a idea narodowego oporu przeciw zaborcom była żywa wśród Polaków przez kolejne dziesięciolecia. Powstanie kościuszkowskie było jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Polski, pokazującym niezłomność narodu i jego dążenie do wolności, mimo ostatecznej klęski. Zapamiętaj, w osiemnastym wieku kryzys Rzeczpospolitej pogłębiał się. Rosja, Austria i Prusy zagarnęły część ziem Rzeczpospolitej. Ostatnia próba ratowania upadku Rzeczpospolitej nastąpiła w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Było to powstanie kościuszkowskie. Polacy pokonali Rosjan w bitwie pod Racławicami, natomiast całe powstanie zakończyło się klęską. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Rosja, Austria i Prusy dokonały trzeciego rozbioru Polski i rozpoczął się studwudziestotrzyletni okres niewoli Polaków.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!